Gabriela Zapolski. Jestem z Warszawy. Jestem zawodowym aktorem dramatycznym. Moje najlepsze role to Macbeth, Hamlet.
I omlet. Świetnie, że mamy do czynienia z zawodowcem. Wie pan, my będziemy tutaj kręcić reklamę, jako że pan został ostatni, to chyba postawimy na pana. Zna pan tekst reklamy, bo chyba dostał pan, tak?
Tak, dostałem.
Zna pan, tak? To w takim razie bardzo proszę, czy mógłby pan ten tekst reklamy powiedzieć teraz? Jak aktor dramatyczny, my się temu przyjrzymy.
Ryby świeże. Ryby zdrowe. Mają fosfor, witaminy, choć to ryby konserwowe. Jedzą chłopcy i dziewczyny.
Proszę pana, to był dramat.
Dziękuję.
Przepraszam bardzo, czy pan, słysząc taką reklamę, czy pan kupiłby tę konserwę?
Nie.
A pan?
Nie.
A pan?
Ja nie jem.
Nie wiem, czy pan zwrócił uwagę, ale w tekście jest chłopcy i dziewczyny. My tą konserwą chcemy trafić w młodzież. Powiedzcie mi, takie miejsce, gdzie jest dużo młodzieży. O, wiem. Niech pan sobie wyobrazi, że jest pan na Woodstocku. I pan przemawia do tej młodzieży na Woodstocku. Młodzież leży pokątem i tam tapla się w błocie. I teraz chodzi o to, żeby po pańskim wystąpieniu wszędzie, na całym placu, zamiast puszek po piwie walały się puszki po konserwach rybnych. Panie Kevinie, może jakiś taki bardziej młodzieżowy anturaż by pan panu przygotował, bo...
Tak, ja tutaj pana troszkę podstylizuję. Kiedyś tego więcej było, co?
Nie masz tego w tekście.
Dobrze, czy jest pan gotowy? To może pan odłoży sobie te precjoza.
Proszę dać mi mikrofon. Daj mi ten mikrofon. Mówił. Hej, Kędzierzyn-Koźle, jesteście tam! Dobra, uwaga, lecimy z koksem. Ryby świeże. Ryby zdrowe. Mają fosfor, witaminy. Choć sobie wykonserwowe. Jedzą chłopcy i dziewczyny.
Tak!